Siemanko moi drodzy, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jadę sobie w teren Hakusi i przy okazji podpowiadam na wasze pytanka, które zadaliście mi na Instagramie. Takie szybkie Q and A. Myślę, że fajne, tak jakby uzupełnienie odcinka z terenu, żeby nie było nudno. Następnie wam powiem, że mamy dziesięć stopni. Tak jest. To, że słońce świeci, to nie znaczy, że jest ciepło. Mamy dziesięć stopni. Ja jestem już ubrana jak na zimę. Hakamada zaczęła puch sobie zapuszczać już. I, i to mi się, kurczę, nie podoba, bo ja nie lubię ogólnie bez śniegu, jak jest zimno. Bo jak jest zimno i jest śnieg, to jeszcze ujdzie, ale, ale kurczę, bez śniegu, no to tak, wiecie o co chodzi, tak trochę lipa. Będę tak od dołu do was mówić, bo tam daszek i mi zasłania to słońce, bo tak to bym tak, o, tak o bym mówiła, to tak trochę średnio. E, mamy tutaj rów, o kurde, kurczę, dobra. Taki. E, nie, haki, nie skaczemy.
E, nie.
Jest tu jakaś okrężna droga chyba tam. No dobra, sprawdzimy, bo przez ten rów to mi się nie uśmiecha. A Hakamada na pewno skoczy, bo to jest geniusz umysłu. E, tak, znaczy przez taki duży to już skoczy, nie? Bo przez takie małe to jeszcze nie. Ej, co tam za chmury? Ej, wy to widzicie? Co jest grane? <laughs> Dobra, przejdziemy przez rów i zabieramy się za pytanka. No dobra, zaczynamy z pierwszym pytankiem i idziemy na całość. Pytanko brzmi, czy chciałabym kiedyś mieć źrebaka po Hakamadzie i czy planuję w ogóle ją zaźrebić? Bo to jest pytanie numer jeden w ostatnich pytaniach, które mi zadajecie, więc postanowiłam na nie odpowiedzieć. A więc tak, jak wiecie, Hakamada ma dopiero trzy lata, czyli sama jest jeszcze źrebakiem. A wy już zadajecie takie pytania. Kurde, no fajne Hakamada masz. Ja nie wiem, skąd wam się to wzięło, może dlatego, że teraz y, hodowla koni popularna i w ogóle wszystko, nie wiem, ja może nie w temacie jestem, ale no kurczę. Możecie zadać, ja rozumiem, jak zadacie te pytania, jak Hakamada będzie miała, nie wiem, sześć lat albo będzie starsza, ale jak ma trzy lata i zadajecie mnóstwo takich pytań, czy chciałabym źrebaka. No ale dobra, dobra. Yy, wiadomo, że nie będę ją teraz źrebić, nie, nie ma szans. Yy, w przyszłości powiem szczerze, że nie wiem. Nie wiem, po prostu. No, Hakamada widzę w butach sobie dzielnie idzie. Ej, nie spadły jeszcze?
Nie, nie spadły. No i super. Więc na ten czas nie planuję Hakamady zaźrebić. A jeśli kiedyś będzie na to gotowa i będzie chciała przede wszystkim, to, no to jak najbardziej, jak będzie chciała, to, to super. Fajnie by było mieć po swoim ko- ukochanym koniu źrebaka, prawda? Ale to jeszcze, jeszcze. Także nie musicie zadawać tego pytania, zadajcie je za kilka lat, albo nawet kilkanaście. Prawda, Aki? No, sama jeszcze byś hasała po tych zielonych łąkach, a nie jakiegoś tutaj dzieciątko wychowywać, prawda? Źrebaka. Tu nie ma rowu na szczęście. O, tak, tak. No, sianko, tak, Haki? O, jakie dobre, matka. No weź, ja chcę te sianko. <laughs> Spójrzcie. Jeszcze chyba nie, nie zebrane, dlatego idziemy tak tutaj, tutaj, nie idź tym sianem, żeby nie rozwalać koniu. I fajnie, fajnie, bo to właśnie jest taki okres jesienny, gdzie wszystko już jest zebrane z pól i można sobie przejeżdżać konno, a nie asfaltem, chociaż mamy buciki. I szczerze wam powiem, że Hakamada normalnie w tych butach świetnie się chodzi. Ja czuję, jak na niej jadę, nie? Że bardziej pewniej stawia te kroki i chętniej. Dobra, lecimy z kolejnym pytankiem. Kolejne pytanko brzmi, czy nagram taki film jak z bratem, tylko z kamerzystą? Otóż, moi drodzy, chciałabym. Teraz musicie kamerzystę zachęcić, więc zostawcie łapkę w górę, jeśli chcecie zobaczyć taki odcinek, gdzie kamerzysta jeździ na Hakamadzie. E, musi być tutaj dużo łap w górę, bo musicie go zachęcić, bo on jest takim, wiecie, takim człowiekiem, który, kurczę, nie ma, nie ma, nie da sobie tutaj e, muchać w kaszkę, czy jak to tam, kurde, się zwie. Haki, co ty tam patrzysz, przepraszam bardzo. Tam y, la, dziad z lasu? No chyba nie. No. No, więc mam nadzieję, że się zgodzi i nagramy taki odcinek, bo będzie, będzie fajnie, będzie fajnie. A kamerzysta jeździ konno, bo większość z was nie wiedziała. To już wiecie. Pod jakim kątem chcę rozwijać Ranczo Wewi? Powiem wam szczerze, że na pewno bym chciała mieć ujeżdżalnię. Ujeżdżalnię nawet taką małą i ona jest w trakcie budowy, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie muszę się jakoś pozbyć tego błota. Masakraki. Gdzie ty skręcasz? <clears throat> Bo jak wiecie, ja muszę tutaj jeszcze patrzeć na Hakamadę, co ona tu kmini. Chciałabym na pewno, no kurczę, kupić ziemię tam obok mnie, ale no to jest, to graniczy z cudem, żeby to kupić, no niestety.
Ale jakbym już kupiła, to na pewno bym tam chciała postawić swój dom, wiadomo, duże pastwisko kolejne. I co jeszcze? Może jakąś krytą ujeżdżalnię. Kurczę, na każdą pogodę. Nie będę musiała się martwić, że na przykład deszcz, je, błoto znaczy się jest, bo mi tam pogoda nie przeszkadza, jak na mnie pada deszcz czy śnieg. Chodzi o podłoże, że no potem nie nadaje się zbytnio, żeby koń chodził po takim podłożu i biegał. O, może tak biegał. No i fajnie, przydałaby się taka kryta ujeżdżalnia albo kryty lożownik. To też by było sztos rozwiązanie ogółem. No i to chyba tyle, kurczę. A tak to chciałabym właśnie pensjonat prowadzić. Pensjonat Rancho Wewi i będziecie mogli na przykład swojego konia trzymać u mnie, ale to będzie stajnia wolnowbiegowa, polegająca na tym, że konie po prostu dwadzieścia cztery H są na pastwisku i mają dostęp do siana, do wody i do wiaty. Przy okazji może, a fajnie jakby się jak na przykład jakiś kawałek lasu kupiło, słuchajcie, to by nie trzeba było wiaty robić, bo konie by się kryły yy, gdzie? Pod drzewami. Na przykład jakby był mróz. Chociaż jak znacie Ontario, to Ontario jak leje deszcz, to zamiast się schować pod wiatę, to on stoi przed wiatą, serio. Także od konia zależy, czy chce się schować w taką pogodę, czy też nie. Ojejciu, jejciu, co tam, co tam, koniu? Co tam? Co się stało? A tam nie ma nikogo. O, jak widzicie te dwa wieżowce duże, no to tam powstaje S K i tam będzie, moi drodzy, przejazd. Będzie przejazd na drugą stronę. Zresztą tutaj widać, idziemy zobaczyć, pokażę wam. I okej, dobra, kurczę, myślałam, że nie będzie tu przejazdu, ale akurat gdzie wychodzi ta droga, jest tutaj przejazd i będziemy mogły w tamte tereny jeździć z Simonką. Także Simonka, kodle na Śnieżkę dalej aktualny. No i patrzcie to, widzicie? Widzicie ten most? No właśnie. Myślałam, że tutaj będzie na dole S K przejeżdżać, no przejeżdżać, yy, przechodzić, ale wybudowali most i będzie przejazd. No kurczę, sztosik. Nie wiem, gdzie Akamada ty teraz zmierzasz, aczkolwiek tam już nie ma drogi, a ja chciałam tylko wam pokazać właśnie z tej strony, jak to wygląda. Yy, tak, Akamada. Nie sądzę, żebyśmy tam gdziekolwiek wyjechały, bo tutaj jest ruchliwa ulica. Ale w sumie tutaj... O, paradoks, kolejny. Droga asfaltowa, która tam nie ma do przejazdu i tutaj też nie ma przejazdu. What? Nie wiem, o co chodzi, ile? Może kiedyś tu była jakaś droga, ale kurczę. Jak to wygląda? No, przy okazji odczulanie i już Akamada nie będzie się bała, przy... jak na przykład tutaj będą auta jeździć.
Ojejciu, jejciu. Bez kitu. Ale tu nie przejedzie. Chociaż ej, Hakamada, tu jest łąka po prawej. No dobra, jedziemy. A co tam? Nie? Raz kozi śmierć. Ja lubię takie ekstremalne tereny. Nowe trasy, bo te stare to już mi się nudzą, nie? Przy okazji będziemy koło głównej ulicy, gdzie Hakamada kiedyś zwiała, dawno temu jeszcze jak z Begonią stała. I sobie tą ulicą, słuchajcie, szła. Ulicą sobie szła. Nie, ja nie ściemniam. Zwiała z pastwiska, gdzie miała siano, trawę, koń był. Zwiała z tego pastwiska i ona szła tą główną ulicą. I na Spotted w ogóle naszego miasta e, pisali wszyscy, że koń idzie po drodze ekspresowej, e, czyj to koń. Nawet mam kiedyś urywek, to wam wstawię, bo naprawdę Hakamada to jest istny geniusz. O jacie, ale te chmury naprawdę. Dobra, lecimy z kolejnym pytankiem. Jak wrażenia po pierwszym kłusie na Bakusiu? <laughs> Kurczę, widzę, że długo mnie oglądasz i z TikToka pewnie mnie znasz, bo tam na TikToku e, ludzie zaprezentowali te ksywki Bakuś, Pakuś, bo nie dosłyszeli, co ja mówię, bo ja mówiłam cały czas chy, hakuś do niej, hakuś, albo hakusia. I ludzie zaczęli pisać na p, Pakuś, potem Pakumił, Bakuś i to, stąd właśnie wzięły się te ksywki. No i tak jak... O, ale ptaki lecą, patrzcie. Wow. Wow, ale fajny cień. E, może tak, ten cień wam pokażę, bo jest fajny. E, I co, i co? Aha, jak wrażenia po tym kłusie pierwszym. Znaczy to był pierwszy kłus niekontrolowany, kto oglądał film, to wie. I powiem wam szczerze, Hakamada jest przewygodna. Naprawdę, w kłusie totalny sztos. Ja oczywiście anglezowałam, nie? Zaczęłam anglezować i potem y, przeszłam do pełnego siadu i chciałam ją po prostu jakoś zatrzymać, wiecie, no ale ona zna ten sygnał, co to znaczy prut i w ogóle wow, ale blisko, dobry koń. Więc się zatrzymałam, znaczy przeszła do stępa na szczęście. Dobrze, że Dakota na przykład nie zaczęła galopować jeszcze i poleciałaby cwałem, bo tak to Hakamady bym już raczej nie zatrzymała. I bym musiała po prostu trzymać się w tym siodle i czekać, aż wstanie, bo nie chciałabym na przykład jej szarpać za wodze i dodatkową presję dodawać, albo bym już zeskoczyła, jakby było naprawdę źle. I, i no, no i tak to by było, ale na plus jest, na plus jestem. Naprawdę nie mogę się doczekać, aż będziemy kłusować już tak, wiecie, już tak prawilnie. A planuję pierwszy kłus Pod koniec tego roku, na początku przyszłego roku. Zobaczymy, jak Hakamada tam się spisze i, i super będzie. I na pewno to będzie kurs pierwszy na łące, bo tak Hakamadzie będzie lepiej. Jak pracujemy, to tam podstawowe sygnały na lonżowniku, a tak to po prostu chodzimy w teren i też na pastwisku ćwiczymy różne ćwiczenia, więc się nie martwcie, bo nie wszystkiego nagrywam i nie wszystko widzicie, co ja robię z Hakamadą. Widzicie tylko efekt pracy, a to, co robię, no nie pokazuję, bo są różne szkoły. Jedni mi dali lajka, bo powiedzieli, ale super, pracujesz z koniem, a drudzy powie- powiedzieliby, a ty robisz to źle, bo ja wiem lepiej, bo trener mi tak powiedział, nie? Słuchajcie, ile kurczę trenerów, tyle szkół jazdy, można <laughs> tak to powiedzieć. O tak, bo co, co ja w ogóle mam? Można tak to powiedzieć. No ale najważniejsze jest co? Dobro konia i trening zgodnie z jego biomechaniką naturalną. Super. Ale przyspieszyłaś, bo tu z górki trochę. Yy, tam chyba nie wyjedziemy, na pewno nie, więc musimy wrócić na tą ścieżkę, która jest tam. Dobra, dobra jesteś, Hakamado, dobra jesteś. Chyba że pójdziemy sobie główną. A co tam jest? Raz się żyje, prawda? Na jak, na jak. Tutaj te łąki też fajne mają. Kurczę, czy ktoś ma na sprzedaż tą łąkę? Gdy zrobię wyższy korytarz dla Hakamady. Słuchajcie, planowałam zrobić go dzisiaj, ale stwierdziłam, że zbyt zimno, nie chciałoby mi się stać. Nie ma kto mnie nagrać z drugiej perspektywy i Hakamadę, więc stwierdziłam, a kurczę, nagram to, jak będę miała więcej czasu na spokojnie, na przykład Sajonka mi pomoże w nagrywaniu i wtedy wszystko ładnie i zobaczymy. Planuję Hakamadzie ustawić przeszkodę metr dwadzieścia docelowo i chcę, żeby to skoczyła. Oczywiście, jeśli, jeśli skoczy. Ja myślę, że skoczy, bo kurczę, ogrodzenie dzisiaj przeskoczyła z Dakotą. Nie pytajcie jak, przeskoczyły sobie ogrodzenie. Bo ostatnio Dakota przeskakuje ogrodzenie i Hakamada pewnie też stwierdziła, że sobie przeskoczy, a co tam? No niestety tak czasem bywa, a ogrodzenie jest pod prądem. No cóż, widzę tu jakieś ślady, może, może jakoś się da tutaj przedostać. O, wiecie, tu pójdziemy, okej. Czekaj, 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 czekaj. No, super koń. Tak. Wjedziemy sobie tutaj na tą dróżkę do naszego... Yy, mam nadzieję, że tutaj nie ma rowu. Dobra, nie ma autaki. Nie ma, nie ma, patrzcie, Hakamada pójdzie kurwa wszędzie, gdzie ją poproszę. No po prostu nie mogę. Tak jest. I ten koń ma trzy lata. Także pracujcie z ziemi, ze swoimi końmi i chodźcie na spacery w ręku. Ja w ręku na spacery z Hakamadą chodziłam wszędzie. Dlatego Hakamada teraz nic się nie boi, niczego i chodzi ze mną tam, gdzie ją poproszę.
Dobra, my tutaj idziemy sobie na razie asfaltem. Posłuchajcie sobie stukot kopyt. I w butach, bo na przednich kopytach ma buty. E, tam ktoś kosiarką kosi i zagłuszył. Patrzcie, tam grają sobie na boisku. <laughs> Jaka młoda. O, co to jest? Tylko fajnie, jakbyś mogła chociaż prawym pasem iść. Nie zbaczać na lewo. Bo oni sobie tam grają, wiesz? A my idziemy tak jakby trochę główną ulicą, która schodzi z tej szybkiej drogi ekspresowej na naszą wieś. No ale widzę, że pustka. Wszyscy w pracy albo nikomu nie chce się wychodzić, bo nagle jest minus, minus dziesięć, przepraszam bardzo, dziesięć stopni z dwudziestu, a było dwadzieścia. No. O, widzę, że tam jakiś trener. Dobra, to kurczę, my nie przeszkadzamy, Hakamada. Bo już miałam powiedzieć, że kurczę pustka w tym, w tej wsi. Nikt nie przejeżdża, a tutaj jednak jedzie auto. Dopiero teraz. No i lecimy dalej. Tu w ogóle taki most, a gdzie jest to? To, a, jest strumyczek, dobra. Ale dziwnie, tutaj takie ogrodzenie, jakby tu konie były. Ale nic mi nie wiadomo, że tu konie stoją, więc lecimy. Lecimy takim tutaj skrótem sobie. Kolej nie wiem, czy Hakamada ogarnie. Dobra, super koń. Idź, idź, idź. I tu jest taki skrót koniu. No. Tylko się nie zabij. Tu, tu, tu. Tu. No, super koń. Już go widzisz? No widzę, że go widzisz. Taka ścieżka. Więc y, mam nadzieję, że wam się podobał taki odcinek. Jak tak, to oczywiście łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Hakamada was zachęca do subskrypcji, bo zostało nam niewiele do trzydziestu tysięcy osób. Wow, duża liczba. Mówiłam to na dwadzieścia tysięcy, na dziesięć tysięcy i będę to mówić na trzydzieści tysięcy, że jest to duża liczba jak dla mnie. No nie porównując się tam do Friza, co ma tam cztery miliony, ale to nieważne, prawda, Haki? Tylko żeby nam kot czarny przypadkiem nie przeleciał przez ulicę. A jeszcze wam powiem, poczekajcie, poczekajcie, jeszcze nie wyłączajcie odcinka, kurczę, słuchajcie, jeszcze nie powiedziałam, że to koniec. Powiem wam, że jedziemy za tydzień na ostatni, ostatni rajd konny w tym roku do naszej koleżanki, która była ostatnio tutaj ze swoimi końmi, z Justinem i z...
Noną. O, z Justinem i z Noną, z tym konikiem polskim. I teraz my do nich jedziemy i zobaczymy. Zrobimy sobie taki trzydniowy rajd i, i też będziemy właśnie zostawiać chyba tam u niej konie, zobaczymy. Prawda, Haki? Póki jest jeszcze ciepło, bo widziałam, że ma być z powrotem dwadzieścia stopni, ale w właśnie przyszłym tygodniu Haki. Dobry koń. Właśnie. Yy, no. No, bo ma być trzydzieści stopni, więc, więc będzie super. I mam nadzieję, że wam się taki film spodoba. No. I teraz mogę się z wami już pożegnać, bo idziemy do góry i zaraz będziemy już w stajni.